Siemanko, dwudziestego drugiego stycznia, dwadzieścia cztery, szósta trzydzieści dwa. Dwa dni temu urodzinki. Tak wykorzystałem ten rok, że yy, nic nie straciłem. Na tym mi zależało właśnie. I oby ta tendencja się utrzymała. szesnaście minut. Tempem około cztery minuty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo nie mam żadnych butów szybkich. I jest dużo lodu. Coś takiego już prawie nieprzyjemnego, ale, ale, ale jeszcze w granicach rozsądku. I chwilkę odpocznę. I druga część. Pięć razy minuta. Bardzo szybko. Już widać, że się robi jasno. Od jakichś e, półtora miesiąca trenuję siłowo. Podnoszeniu ciężarów ogólnie. I jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak szybko wróciłem do w miarę fajnej formy. Dzisiaj przed tym bieganiem wypiłem herbatę z dwoma łyżeczkami cukru i potem kawkę z zero przecinek dwa mleka i sześć albo siedem łyżeczek cukru. I od tego czasu minęło już pięćdziesiąt minut i właśnie będę zaraz dobiegał na start. Dobra, zaczynam z takiego etapu i biegnę do tego mostu drugą stroną wałów, prawdopodobnie do tamtego następnego mostu. Dobra, sto czterdzieści pięć tętno. Let's fucking go. szesnaście minut. sześć i pół do końca. Jest ciężko, ale lecę. Oddech dwa na trzy. Jest git.
Koniec. trzy pięćdziesiąt sześć na kilosa. Fajnie. Końcówka śliska. Siódma dwadzieścia. Nie najgorzej. Przebiegnę dołem. Dobiegnę do wału po drugiej stronie i tam pięć jedyneczek. Półeczka za mną. I zostało piąte, ostatnie powtórzenie. O, a, oh man. Jo. Uh, kurwa. O fuck. Mocno. To było ciężkie i dla płuc, i dla nóg. Kurwa. Fajnie, że to zrobiłem.